Jednym z nieodzownych elementów każdego serialu bądź filmu są bohaterowie, a tych jak szybko można polubić, tak samo szybko można znienawidzić poprzez charakter, nieracjonalne decyzje, jakie podejmowali lub po prostu dana osoba nie przypadła nam do gustu ze względu na pragnienie pozbycia się za wszelką cenę grupy protagonistów. Witajcie, ja jestem Grimzej i w tym materiale zrobimy sobie ranking 10 najgorszych postaci, jakie tylko pojawiły się w serialowym The Walking Dead, klasyfikując ich od najmniej do najbardziej znienawidzonych. Moją listę otwiera Ed Pelletier, a więc mąż dobrze znany każdemu, kto jest zapoznany z uniwersum żywych trupów Carol. Jego udział w serialu może i nie był długi, ale w ciągu tych kilku odcinków, w jakich zdążył się pojawić, zanim nie został zjedzony przez zombie, zdążył mocno zniechęcić co do swojej osoby. Generalnie ciężko kogoś takiego darzyć jakąkolwiek sympatią, skoro ten co rusz, gdy tylko zaczyna coś mu nie pasować, znęca się fizycznie nad swoją bezbronną drugą połówką. To właśnie ta postać doprowadziła do tego, że nasza uwielbiana siłowosa bohaterka na początku serialu miała ciągle z tyłu głowy strach, że może zostać brutalnie pobita w przypadku sprzeciwienia się jego osobie. Z tych takich pozytywnych rzeczy to Shane jako jedyny postanowił zareagować, widząc jak Carol na oczach wszystkich zostaje uderzona, w odpowiedzi wziął sprawy w swoje ręce. Nad dziewiątym miejscem trochę się zastanawiałem, kogo tutaj umieścić, by nadana pozycja była odpowiednia. Ostatecznie wybrałem pewną dziewczynkę uważającą zombie za swoich przyjaciół, co udowadnia nam, jak kilkukrotnie z jej perspektywy świetnie się z nimi bawiła w różne zabawy. Jakby tak się bardziej nad tym zastanowić, to Lizzie idealnie by się odnalazła w grupie szeptaczy rządzonych przez bezwzględną alfę. No cóż, wielka szkoda, że nigdy tego nie doświadczyliśmy. Z drugiej strony w tamtym momencie twórcy raczej nie mieli jeszcze w swoich zamysłach wprowadzenie do fabuły grupy poruszającej się w podobny sposób co chodzące truchła. Wracając do tematu, jej zaprzyjaźnienie z umarłymi nie prowadzi do niczego dobrego, widząc jak rozważa dołączenie do nich oraz co gorsza w pewnym momencie chcąc przekonać innych ocalałych o słuszności swoich argumentów, jakoby zombie nie stanowili dla nikogo żadnego zagrożenia, podczas chwilowej nieobecności Tyrese'a oraz Carol wysyła swoją jedyną siostrę na tamten świat, czekając następnie na jej przemianę. Po tym zdarzeniu z wiadomych względów nieobliczalna dziewczynka musiała zostać zabita, gdyż w innym wypadku w środku nocy mogłaby zrobić to samo wobec pozostałych sojuszników.
Trochę wyżej umieściłem Sama Anderson. W odróżnieniu od wyżej wymienionej bohaterki, ten panicznie boi się umarłych. Oczywiście zważając na jego bardzo młody wiek, ciężko mieć do niego jakieś pretensje. Tym bardziej, że kilkukrotnie mogliśmy dostrzec, jak kilku dorosłych obawia się tego, co w takim nowym świecie można spotkać. I nie mówię tutaj o ludziach chcącym zrobić nam krzywdę, a o czymś bardziej przerażającym. Ale patrząc na to inaczej, ma to bolesne skutki dla pozostałych mieszkańców Aleksandrii, ponieważ w momencie przyjęcia miasteczka przez hordę, podczas gdy kilku ocalałych zmierza do bezpiecznego schronienia, ten nagle w najgorszym z możliwych momentów zaczyna sobie przypominać wcześniejsze słowa Carol, mówiąc, że pewnego dnia zjawią się zombie i zaczną go zjadać żywcem, a to przełożyło się do paniki chłopaka, w tym również do zwabienia kilkunastu krwiożerczych bestii w kierunku naszych bohaterów, gdzie niewiele brakowało, aby wszyscy po prostu zginęli. Tworząc listę 10 najgorszych postaci, nie mogłem pominąć Spencera. Jak dobrze wiemy, jest to syn ówczesnej liderki Aleksandrii, w związku z czym jego pozycja zaczynała powoli słabnąć po tym, jak jego rodzice pożegnali się ze swoim życiem, a Rick przejął władzę w miasteczku, co zaskutkowało nienawiścią do szeryfa. I tu w głowie pojawia się sprytny plan polegający na przekonaniu Negana, aby ten jako osoba mająca kontrolę nad wszystkimi osadami mianował go nowym przywódcą tego konkretnego miasteczka. Fakt faktem, bohater posługujący się kijem baseballowym owinięty drutem kolczastym jest bezwzględnym antagonistą, posiada swoje zasady i nie toleruje zdrad, nawet jeśli chodzi o twojego największego wroga. Dlatego też postanawia uśmiercić Spencera dosyć widowiskowo, rozpruwając swoim wielkim nożem jego brzuch. W przypadku Eugene'a nie jest to takie jednoznaczne. Jedni go lubią, a jeszcze inni nienawidzą. Ja akurat zaliczam się do tej drugiej grupy. Głównym tego powodem jest jego strachliwość przed nieumarłymi oraz podobnie jak u Spencera, był w stanie zrobić wszystko, aby tylko zapewnić sobie przetrwanie, nie patrząc, jakie może przynieść to skutki. A żeby tego dokonać, był zmuszony wymyślić wiarygodne kłamstwo mówiące o tym, że jest naukowcem potrafiącym zatrzymać panującą apokalipsę. Jedynym warunkiem jest przetransportowanie go do Waszyngtonu, gdzie ma spotkać się z innymi naukowcami. Dodatkowo w późniejszym czasie fabuły decyduje się na zmianę stron na rzecz zbawców, produkując dla nich wysokiej jakości amunicję. I owszem, w finale ósmego sezonu wytwarzana amunicja okazała się być wadliwa, lecz wpływ na to miała rozmowa z ojcem Gabrielem. Gdyby nie ten drobny szczegół, nasz mądrala zapewne nigdy by się nie zdecydował na coś takiego.
Miejsce piąte należy do Morgana. Postać tą poznajemy już w pierwszym odcinku pierwszego sezonu, gdy między innymi informuje nieświadomego niczego Ricka Grimesa o realiach Nowego Świata, dając mu przydatne porady. Od tamtego momentu minęło trochę czasu, zanim ponownie nie powrócił na ekrany, choć tym razem jego charakter mocno uległ zmianie. Powodem tego było utracenie całej rodziny, co przyczyniło się do szaleństwa, mordując każdego ocaleńca, jakiego spotkał na swojej drodze. No i ta wersja Morgana, jaką poznaliśmy w flashbackach szóstego sezonu, naprawdę mi się podobała. Do czasu, aż nie poznał człowieka imieniem Eastman, który zaszczepił go ideologią Aikido, wmawiając, że każde życie jest cenne i nie warto zabijać, nawet jeśli druga osoba zamierza wysłać cię do zaświatów. Podczas ataku wilków na Aleksandrię mamy tego konsekwencje, widząc, jak pozwala im uciec, zapominając kompletnie, ilu ludzi zdążyli oni już wymordować. Dopiero w jego ostatnim sezonie głównego serialu powrócił do ponownego bycia Terminatorem, mordując każdego napotkanego zbawcę. Strasznie ubolewam, że nie mógł być takim zabijaką od początku, wtedy byłaby to jedna z moich ulubionych postaci. A tak to przez ideologię Aikido zbyt wiele razy mnie irytował. Przechodząc dalej, postanowiłem wybrać przywódczynię złomiarzy, nie różniącą się wcale tak bardzo od Eugene'a czy też Spencera, z uwagi jak kilkukrotnie zdążyła zdradzić Aleksandrię, jak i zarówno zbawców, w zależności co bardziej się dla niej opłacało. W zasadzie to już od początku, gdy tylko pojawiła się w serialu, wydawała mi się strasznie dziwna oraz podejrzana. I nie wiem, czy wy też to odczuliście, ale po zawarciu współpracy z grupą Ricka czuć było od niej zamiar zdradzenia protagonistów przy pierwszej dogodnej okazji, co też przed rozpoczęciem strzelaniny w Aleksandrii moje złe przypuszczenia się potwierdziły. Jednakże w porównaniu jak ta postać zmieniła się po dołączeniu do potężnej organizacji CRM, to w The Walking Dead nie była w sumie taka zła. W sensie nie działała nam tak na nerwy, a o to to już naprawdę trzeba się mocno postarać. Na najniższym stopniu podium nie mogło zabraknąć Jareda. Nie jest to może kluczowa postać dla całego wątku zbawców, ale przez swój irytujący charakter ciężko o kimś takim zapomnieć. Nawet jeśli była to trzecioplanowa postać i pojawił się na niespełna 2 sezony. Ogromny wpływ na niechęć wobec jego osoby jest prowokacja w kierunku mieszkańców królestwa, mając z tego ogromną satysfakcję, zdając sobie sprawę o braku poniesionych konsekwencjach za swe czyny. Pomimo przynależności do grupy Zbawicieli nie za bardzo jest on lubiany przez swoich sojuszników, w szczególności przez Gavina, czyli porucznika odbierający dary od królestwa, przez co są zmuszeni na jego towarzystwo. Na szczęście już pod koniec 8 sezonu Jared pożegnał się ze swoim życiem, a to za sprawą Morgana, który w sprytny sposób zwabił go w pułapkę pełnej zarażonych w opuszczonym pomieszczeniu.
W tym naszym rankingu nie mogło zabraknąć Lori, która irytowała praktycznie od samego początku do momentu, aż nie kopnęła w kalendarz. Wystarczy przypomnieć sobie, jak to podczas pięciotygodniowej nieobecności głównego protagonisty zaczyna tworzyć romans z jego najlepszym przyjacielem, więc ciężko darzyć ją nawet minimalną sympatią, przynajmniej jeśli o mnie chodzi, bo nie wiem, jak to u was z tym wygląda. Tak czy inaczej, to właśnie Lori, jakby nie patrzeć, przyczyniła się do skłócenia dwóch najlepszych przyjaciół, nasyłając ich na siebie samych. I jasne, nie zostało to nam powiedziane wprost, ale można było odnieść takie wrażenie, zwłaszcza jak informowała byłego zastępcę szeryfa, jak niebezpiecznym człowiekiem dla całej grupy jest Wash i trzeba się go jak najszybciej pozbyć. A gdy już doszło do uśmiercenia Shane'a, to nagle ma za złe swojemu mężowi to, czego właśnie dokonał. Przechodząc już do pierwszego miejsca, bez żadnego zastanowienia umieściłem tutaj przywódcę wzgórza. Podobnie jak już kilka osób na tej liście, jest zwykłym tchórzem potrafiającym zrobić wszystko, aby tylko zapewnić sobie przetrwanie, o czym mogliśmy się przekonać, jak po wydaniu zlecenia protagonistom polegającym na zaatakowaniu posterunku zbawców z obawy, że Negan może się wkrótce o tym dowiedzieć, postanawia się do niego przyłączyć, zdradzając tym samym swoich własnych ludzi. Swoją drogą, aby zyskać w oczach zbawców, był skłonny wydać dwie ukrywające się bohaterki. I gdyby nie Jezus, który ukrył je w zupełnie innym miejscu, kto wie, jakie dalsze losy mogłyby je spotkać. Co zaskakujące, po pewnym czasie zdrada Gregory'ego zostaje wybaczona, lecz nie mogąc pogodzić się z utratą roli przywódcy, nie zamierza tak tego zostawić i manipuluje tutejszym kowalem, aby ten pozbył się nowej władczyni osady. Na jego nieszczęście wynajęta osoba do zabójstwa nie poradziła sobie z wyznaczonym zadaniem. Zamachowiec na jakiś czas zostaje wtrącony do lochu, natomiast zleceniodawca otrzymuje o wiele gorszą karę, bowiem zostaje publicznie powieszony. I tak oto prezentuje się moja subiektywna lista najgorszych postaci, jacy tylko pojawili się w The Walking Dead. Tak na koniec zapraszam Was, abyście napisali swoją własną listę 10 najgorszych postaci. Ode mnie to tyle, my widzimy się w przyszłych filmach, do usłyszenia.